Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ciekawym temacie, który zyskuje coraz większą popularność, a mianowicie, czy berberyna może być naturalnym zamiennikiem Ozempicu? To pytanie pada coraz częściej, zwłaszcza wśród osób zainteresowanych zdrowiem metabolicznym, cukrzycą typu 2 oraz odchudzaniem. Postaram się w przystępny sposób wyjaśnić, czym jest berberyna, jak działa Ozempic i czy rzeczywiście możemy myśleć o berberynie jako o naturalnej alternatywie dla tego leku. Zaczynamy. Na początek zacznijmy od Ozempicu, bo to lek, który zrewolucjonizował podejście do leczenia cukrzycy typu 2. Ozempic to nazwa handlowa dla semaglutydu, leku z grupy agonistów receptorów GLP-1. Brzmi skomplikowanie? Już wyjaśniamy. GLP-1 to hormon, który naturalnie występuje w naszym organizmie i pomaga regulować poziom cukru we krwi. Działa na kilka sposobów. Spowalnia opróżnianie żołądka, co powoduje uczucie sytości, stymuluje wydzielanie insuliny, gdy poziom cukru jest podwyższony, a także zmniejsza apetyt. Dzięki temu pacjenci z cukrzycą mogą lepiej kontrolować poziom glukozy i często jednocześnie tracą na wadze. Ozempic zdobył ogromną popularność nie tylko w leczeniu cukrzycy, ale właśnie w kontekście odchudzania. Pacjenci zgłaszają znaczną utratę masy ciała, co jest efektem zarówno zmniejszonego apetytu, jak i poprawy metabolizmu glukozy. Jednak jak każdy lek, Ozempic też ma swoje minusy. Koszt, konieczność zastrzyków oraz potencjalne skutki uboczne, takie jak nudności czy bóle brzucha. A teraz przejdźmy do berberyny, naturalnej substancji, która od wieków jest używana w tradycyjnej medycynie chińskiej i ajurwedyjskiej. Berberyna to alkaloid występujący w roślinach takich jak berberys czy kurkuma. Co ciekawe, badania naukowe potwierdzają, że berberyna działa przeciwcukrzycowo, przeciwzapalnie, a także może wspierać utratę masy ciała i poprawić metabolizm. Jak konkretnie działa? Podstawowo wpływa na aktywację enzymu AMPK, który jest nazywany regulatorem energetycznym komórki. Aktywacja AMPK powoduje zwiększenie spalania glukozy, poprawę wrażliwości na insulinę i zmniejszenie produkcji glukozy przez wątrobę. Wszystko to przekłada się na lepszą kontrolę poziomu cukru we krwi. Dodatkowo berberyna może poprawić profil lipidowy, czyli obniżyć poziom złego cholesterolu LDL i trójglicerydów. I tu pojawia się pytanie, czy berberyna faktycznie może zastąpić Ozempic? Odpowiedź nie jest do końca prosta, bo choć oba mają pozytywny wpływ na metabolizm glukozy, to działają na różne sposoby. Ozempic wpływa przede wszystkim na hormony GLP-1 i apetyt, natomiast berberyna działa na poziomie komórkowym, aktywując AMPK i poprawiając wrażliwość na insulinę.
Jednak berberyna ma kilka ważnych zalet. Jest naturalna, dostępna bez recepty i o wiele tańsza. Dla osób, które chcą wspierać zdrowie metaboliczne i kontrolować cukrzycę w początkowych stadiach lub chcą zrzucić na wadze, berberyna może być wartościowym uzupełnieniem diety i stylu życia. W badaniach klinicznych wykazano, że jej efekty w obniżaniu poziomu cukru w porównaniu do niektórych leków doustnych stosowanych w cukrzycy typu 2 są bardzo podobne. Niemniej ważne jest, aby pamiętać, że berberyna nie zastąpi leku przepisanego przez lekarza, zwłaszcza jeżeli mówimy o cięższych przypadkach cukrzycy czy stosowaniu właśnie takich leków jak Ozempic. Berberyna może wspierać leczenie, ale nie powinna być traktowana jako całkowity zamiennik. Szczególnie u osób z poważnymi zaburzeniami metabolicznymi czy w trakcie terapii lekami na cukrzycę wymagana jest zawsze konsultacja z lekarzem. Co jeszcze warto wiedzieć o berberynie? Może mieć interakcję z innymi lekami, np. antykoagulantami czy lekami na nadciśnienie. Dlatego ostrożność zawsze jest wskazana. Dodatkowo niektóre osoby mogą odczuwać skutki uboczne, takie jak problemy żołądkowo-jelitowe. Zalecane jest zaczynać od mniejszych dawek i stopniowo je zwiększać, obserwując reakcję organizmu. Podsumowując, berberyna to fascynująca naturalna substancja o wielu korzystnych właściwościach, która może wspomagać kontrolę poziomu cukru i metabolizm. Jednak w porównaniu do Ozempiku, który jest silnym, syntetycznym lekiem skierowanym na specyficzne mechanizmy regulujące apetyt i insulinę, berberyna działa inaczej i może nie zastąpić go całkowicie, zwłaszcza u osób z bardziej zaawansowaną cukrzycą. Jeśli myślicie o stosowaniu berberyny, to warto pamiętać o zdrowym stylu życia, zbilansowanej diecie, regularnej aktywności fizycznej, dbaniu o sen i redukcji stresu. To wszystko razem tworzy fundament zdrowia metabolicznego. Na koniec pamiętajmy, że medycyna i suplementacja to dziedziny dynamiczne. Naukowcy cały czas badają berberynę i inne naturalne substancje, a my zyskujemy coraz więcej wiedzy na temat ich działania. Dlatego ważne jest, by podchodzić do tematu świadomie, korzystać z wiarygodnych źródeł i konsultować się z ekspertami. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli macie jakieś pytania albo chcielibyście, żebym przygotował więcej takich materiałów, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.